Najgorsza męska fryzura.
To mam dwie najgorsze fryzury i pierwsza to jest Irokez, druga to jest taki middle part, jak miał Zenek Martyniuk z takimi oklapniętymi włosami z przodu. To są dwie najgorsze.
Mulet. Dzięki.
No wiesz, krok chyba. Bo no tak samo mam, patrz.
A to dlaczego dałeś sobie zrobić?
No kurwa, fryzjer taki.
To Zakola oczywiście.
Na p***a.
Zdecydowanie na p***a.
Jak jest na p***a?
No z***any mulet, chcesz muleta, dostajesz na p***a.
Idziesz do Grażynki, 20 zł jest.
Myślę, że na samuraja takiego, wiesz o co chodzi, taki kucyk.
Na informatyka, tak?
Niech będzie.
A jak oceniasz moją, jeszcze jedno pytanie, fryzurę? Do 10?
8.
Najgorsza męska fryzura to?
Mogę pokazać?
Możesz pokazać.
Proszę, tutaj mamy przykład tego kolegi.
To był mój pomysł, ale ogólnie zgadzam się z kolegą.
Okej, 2-1 mamy.
Jeśli jesteś rudy, to i tak jesteś najgorszy.
Mocne, kamerzysta. Jak oceniacie moją fryzurkę?
Moją fryzurkę? A tak z 8 bym dał na 10.
A jaka jest według Was najgorsza fryzura męska? Piszcie w komentarzu.